Cześć, witajcie. Słuchajcie, pomyślałem sobie, że zrobię takie intro, taki wstęp do nowej serii, w której będziecie również mogli się wypowiedzieć, co o tym sądzicie, a mianowicie Omen po godzinach. To jest taka nazwa robocza, ale wydaje mi się, że może się przyjąć i chyba będę jej chciał używać. Chodzi ogólnie o to, że chciałbym Wam pokazać siebie, ale nie na zasadzie, że hej, to ja i, i, i tyle, i będę stał przed kamerą i sobie mówił, ale po prostu pokażę Wam właśnie siebie po godzinach, czy jakieś tam moje aktywności, jakieś zainteresowania. Przyznaję, oczywiście pomysł nie jest w żaden sposób nowy i odkrywczy, bo robi to mnóstwo osób na YouTubie, ale też po prostu zauważyłem, oglądając i, i polskich YouTuberów, i zagranicznych, że jest w Was, widzach, taka jakaś chęć poznania osób, które do Was mówią. No w sumie tak, no my siedzimy sobie przed komputerem, gramy w te gry i komentujemy e, różne replaye, powtórki czy sytuacje, e, ale też Wy chcielibyście po prostu poznać nas, jeśli mogę się do tego grona zaliczać, ale po prostu zobaczyć, kim w ogóle my jesteśmy jako tacy normalni ludzie i ewentualnie właśnie co nas kręci, co nas podnieca, że tak, że tak powiem. Na pewno kojarzycie z filmów Hallaka jego spacery, jego wycieczki, jego oprowadzanie po okolicy, w których pokazuje czołgi. Na przykład Faja ma swoje serie, w których zaprasza gości, w których gotuje, widziałem również. Także jest to co taki po prostu odskocznia od, od tego stricte takiego właśnie komputerowego podejścia, że dzisiaj po prostu pokażę Wam czołg, a ja Wam z kolei pokażę powtórkę. Żebyście po prostu mogli zobaczyć sobie nas. Tak? W ten sposób powiem. I pomyślałem sobie, że ja takie też coś mogę spróbować zrobić. Przede wszystkim dlatego, że no tutaj nie chcę się chwalić, ani nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś tak strasznie e, ojej, e, ale po prostu wydaje mi się, że mam kilka możliwości, jakby kilka kontaktów, ja to nazywam nie, nie znajomości, ale kontaktów, które pozwalają mi na e, sprawdzenie czegoś, czego nie mogą tak łatwo zrobić inni ludzie. To może brzmi raz, że tajemniczo, a dwa, że e, tak w sumie nijak nie mówi nic, e, ale to, to wszystko w swoim czasie. E, nie chcę po prostu od razu uprzedzać faktów, ani mówić, że zrobię coś na pewno, a potem się okazuje, że tego nie zrobię. Także na razie tak e, mówię wstępnie, na pewno to mi się uda za równo dwa tygodnie, czyli dziesiątego maja. Jestem zapisany na rozgrywki Bubble Football, czyli zobaczycie sobie w opisie tego filmu, jak to wygląda. Generalnie chodzi o to, że po prostu zawodnicy są zamykani w takich wielkich, nadmuchiwanych sferach I mają za zadanie w teorii grać w piłkę nożną, w praktyce chodzi mniej więcej o to, żeby po prostu się rozpędzić i takim ciosem z tej kuli, w której jesteśmy, powalić przeciwnika. On w tym momencie po prostu się jak piłka odbija od ziemi, e, <laughs> macha nóżkami jak <laughs> żuczek przewrócony na grzbiet, potem wstaje i próbuje nam oddać. Mm, oczywiście mówię, to będzie w opisie filmu, także zobaczycie sobie. Wygląda to moim zdaniem przekomicznie. E, udało mi się zapisać na jedne z pierwszych w Warszawie rozgrywek jakichś tam formalnie zorganizowanych, gdzie takie wielkie kule będą. E, no i oczywiście, żeby to wyglądało fajnie, to chciałbym i tutaj już kombinuję i pewnie mi się uda wypożyczyć sobie kamerkę sportową, którą założę w taką opaską na, na głowę i żebyście mogli również właśnie widzieć to, co będę widział ja w tej kuli, to właśnie nagrać taki materiał po prostu na żywo z tej kuli. Inna sprawa, że już taki film o mnie prywatnie po godzinach jest, ale on tam gdzieś zaginął chyba w czeluściach mojego kanału, bo już mam ponad sto dwadzieścia filmów, także mało kto wraca do takiej prehistorii z początku działalności, ale bardzo Wam polecam i to również umieszczę w opisie. Jest filmik z mojego skoku spadochronowego, oczywiście nie samodzielnego skoku, tylko w tandemie, ale to było jedno z moich marzeń od naprawdę wielu, wielu lat właśnie wzbić się w niebo i z niego po prostu spaść. No i plan był taki docelowy, <laughs> żeby z tego wyjść cało. Także powiem Wam, e, możliwość po prostu spojrzenia na ziemię z czterech kilometrów, kiedy nam spokojnie tak po prostu dyndają, mamy jakby wyjście z samolotu, takie nóżki nasze takie dyndające, ten samolot leci ze sporą prędkością e, i my jesteśmy cztery kilometry nad ziemią i potem po prostu wypadamy z tego samolotu i opadamy mniej więcej z prędkością dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę e, z gościem przyczepionym do pleców i, i naszym ratunkiem jest tylko kawałek materiału, który jest przyczepiony do cienkich jak włos nitek. To naprawdę jest to przeżycie i powiem Wam, e, było niesamowicie, była przepiękna pogoda, e, żar się z nieba lał, ale przy okazji było naprawdę widok od horyzontu po horyzont, także zobaczcie sobie ten materiał, bo raz, że wyszedł fajnie, tu dziękuję bardzo koledze za pomoc w złożeniu tego w taką fajną całość, no a dwa, naprawdę polecam. Jeśli ktoś miałby ochotę skoczyć, to zapraszam do kontaktu ze mną, bo mogę podać kontakt do naprawdę bardzo, bardzo zaufanej osoby i przy okazji tutaj skoczka z wieloletnim doświadczeniem, z kilkoma tysiącami skoków na koncie, także to nie jakiś mój po prostu kolega z podwórka, który skacze od wczoraj, tylko naprawdę gość z głową na karku, super sympatyczny, Bardzo profesjonalny, także naprawdę zabawa jest przednia. Tam się wszyscy skupiają na tym, że mówią: panowie, panie, nie bójcie się, nie przejmujcie się, nie myślcie o wszystkim dookoła, o tym, czy wylądujemy, o, o spadochronie. To my się tym zajmujemy, my jesteśmy tutaj mistrzami Polski, czy tam, czy nawet są niektórzy w kadrze Polski. My się tutaj tym zajmujemy, a wy macie tylko czerpać z tego radość, frajdę i przyjemność. Tak naprawdę zabawa jest super. To, o czym chciałem jeszcze mówić, oprócz tego Bubble Football, który będzie, również zajmuję się na co dzień w pracy, ale również też po godzinach komputerami, także może o tym. Jestem chyba jednym z niewielu tutaj działających na YouTubie, którzy bawią się w chłodzenie cieczą komputera, także jeśli kogoś zagadnienie tak zwanego liquid cooling interesuje, to taki film chcę nagrać, pokazać swój komputer, który miał być przede wszystkim cichy, a dopiero potem miał wyglądać. Wydaje mi się, że udało mi się osiągnąć ten cel pierwszy w stu procentach. Komputer jest naprawdę cichy, niesamowicie, jak, jak na standardy działania komputerów oczywiście. E, nie wygląda może tak, tak super jak jakieś projekty naprawdę zaawansowanych gości w internecie, ale spełnia moje oczekiwania co do wyglądu, co do estetyki e, i tego, jak po prostu komputer się prezentuje. E, także o tym mm, wzbogaciłem się, to jest y, na razie na użyczeniu, ale o naprawdę super, super kamerkę, z którą, którą teraz nagrywam, więc zobaczcie, jakość tego materiału moim zdaniem jest naprawdę niesamowita. Nagrywam w tej chwili oczywiście w Full H D. Nie muszę robić żadnych cyrków, tak jak tego wy nie widzieliście oczywiście po drugiej stronie ekranu, ale żeby tamtą poprzednią kamerką nagrać, to musiałem się doświetlić jedną i drugą lampką i musiałem jeszcze za-, zasuwać okno, żeby nie było tej jasnej poświaty za mną. Teraz jest godzina, w sumie dochodzi czternasta. Dzień jest w miarę widny, może pada, ale jest w miarę widno, kamerka łapie super, jest też zobaczcie, bardzo fajnie działający, no może teraz, o, teraz lepiej będzie, trudno chyba kamerze, o, jest, złapać ostrość na moją dłoń, ale działający w wielu zakresach autofokus, także nie trzeba nic tam analogowo, żadnym pokrętełkiem przesuwać, po prostu kamera łapie to sama. Gdybym chciał, mógłbym się uprzeć i nagrywać z mikrofonów, które ma wbudowane, bo, ale dobra, to może później, bo teraz się roz-, o niej rozgadałem. Mikrofon, poprawię sobie mikrofon, żeby lepiej brzmieć. Rozgadałem się o niej, a to będzie w materiale później. No i też wydaje mi się, mikrofonie, chodź tutaj. Rzecz chyba Najciekawsza moim zdaniem. Jeśli się Wam spodoba, to, to super, jeśli nie, no to będę z niej rezygnować. Chciałem Wam pokazać również trochę tematów motoryzacyjnych. Może nie będę mówił o newsach ze świata czterech kółek ani dwóch, ale po prostu zobaczycie, bo mam taką możliwość. Do tej pory również to robiłem. Także wydaje mi się, że tematy fajnych, nowych aut, może niekoniecznie z tej naj, najwyższej półki, czyli nie wiem, Ferrari czy Lambo, ale takich, no, które też nie są znowu tak bardzo popularne i, i łatwe do zdobycia, chciałbym tutaj poruszać na żywo, czyli móc Wam pokazać, jak się takim czymś jeździ, ale to cicho. No i też w najbliższym czasie prawie na pewno uda mi się zrealizować moje od dawna naprawdę drugie niespełnione marzenie. Skok spadochronowy to, był, to było jedno z nich, ale tutaj drugie, czyli jazda niesamowitym autem. Nie będę mówił jakim, jak już będzie wiadomo co i kiedy, to wtedy powiem, ale czekałem na to, uwierzcie mi, lata całe, z pięć, sześć, siedem, od czasu premiery tego auta, więc jak zobaczycie potem, to się przekonacie, ile to lat na to czekam i naj, najwyraźniej wszystko idzie ku dobremu, będę mógł się tym przejechać, więc też będę chciał sobie oczywiście zainstalować kamerkę, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda no, z mojej perspektywy, a ja się na to, ja po prostu czekam na to bardzo długo i emocje teraz opadły, jak już wiem, że się uda, ale tyle, ile się narobiłem, żeby to zrobić, a i tak to przyszło z najmniej spodziewanej strony, to jest moje. E, także no, mam nadzieję, że Wam się też to spodoba. To chyba tyle. Napiszcie proszę w komentarzach pod tym filmem, e, co sądzicie o takiej serii właśnie prywatnych wywodów i zainteresowań e, Omena i w sumie to tyle. Do następnego. Cześć!